Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Gunia-Krzyżak. Pracuję na Wydziale Farmaceutycznym Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum. Przedstawię Państwu krótki wykład dotyczący ochrony organizmu przed promieniowaniem ultrafioletowym. Temat ten jest dla mnie bliski, gdyż na Wydziale Farmaceutycznym prowadzimy między innymi badania mające na celu opracowanie nowych, skutecznych i bezpiecznych filtrów UV. Promieniowanie słoneczne, które dociera na Ziemię, można podzielić ze względu na długość fali na promieniowanie podczerwone o długości fali powyżej 780 nanometrów, promieniowanie widzialne o długości fali w zakresie od 400 do 780 nanometrów, a także promieniowanie ultrafioletowe o długości fali w zakresie od 100 do 400 nanometrów. Z kolei promieniowanie ultrafioletowe jest dalej dzielone ze względu na długość fali oraz efekty biologiczne, jakie wywołuje, na zakres UVC, UVB oraz UVA. Promieniowanie UVC ma najkrótszą długość fali, to jest od 100 do 280 nanometrów. Jest prawie całkowicie pochłaniane przez warstwę ozonową w ziemskiej stratosferze i zwykle nie dociera do powierzchni Ziemi. Ma zdolność uszkadzania struktur budulcowych organizmu, takich jak białka i kwasy nukleinowe, i te jego właściwości spowodowały, że jest stosowane na przykład w lampach wyjaławiających. W kontakcie ze skórą powoduje natomiast powstawanie silnego rumienia. Promieniowanie UVB charakteryzuje się długością fali w zakresie od 280 do 320 nanometrów. Do powierzchni Ziemi dociera tylko około 5% tego promieniowania. Reszta pochłaniana jest przez ozonosferę. Bariera naskórkowa stanowi dalszą ochronę przed jego wpływem, gdyż pochłania około 90% promieniowania docierającego do jej powierzchni. Do biologicznych skutków promieniowania UVB należy powstawanie rumienia, to jest zaczerwienienia skóry. Promieniowanie UVB powoduje ponadto pobudzenie melanogenezy, czyli biosyntezy barwnika skóry melaniny. Efektem makroskopowym tego procesu jest zwiększenie pigmentacji, co jest określane jako opalenizna. Pojawia się ona z pewnym opóźnieniem od ekspozycji, co jest związane z koniecznością zachodzenia wieloetapowego procesu syntezy barwnika. Do korzystnych efektów ekspozycji na promieniowanie UVB, o których niewątpliwie należy wspomnieć, należy jego udział w biosyntezie witaminy D.
Jednakże wykazano jednocześnie wiele jego szkodliwych oddziaływań na organizm. Promieniowanie UVB wywiera m.in. niekorzystny wpływ na funkcję układu immunologicznego skóry, istotnie osłabiając jego aktywność. Promieniowanie UVB jest ponadto bardzo silnym mutagenem i kancerogenem, wywiera bezpośredni wpływ na kwas deoksyrybonukleinowy, przyczyniając się do jego uszkodzeń i w konsekwencji nawet do powstawania nowotworów. Z kolei promieniowanie UVA charakteryzuje się długością fali w zakresie od 320 do 400 nanometrów. Ma możliwość przenikania przez chmury czy też przez szkło. Również naskórek nie stanowi dla niego bariery i może wnikać do głębszych warstw skóry, bezpośrednio oddziałując na żywe struktury. Długotrwała ekspozycja na promieniowanie UVA powoduje uszkodzenie włókien kolagenowych i elastynowych, fibroblastów oraz naczyń krwionośnych. Przyczynia się także do nasilenia syntezy melaniny. Jednocześnie ma znacznie mniejszy potencjał rumieniogenny w porównaniu z promieniowaniem UVB. Jeśli chcielibyśmy omówić ogólny wpływ promieniowania ultrafioletowego na organizm, to należałoby połączyć oddziaływanie wszystkich jego rodzajów. Promieniowanie UV ma z jednej strony pozytywny wpływ na organizm w takich aspektach jak uczestniczenie w biosyntezie witaminy D3, czy też, jak donoszą niektóre źródła literaturowe, podwyższenie wydolności fizycznej i psychicznej, czy wręcz poprawa samopoczucia. Z drugiej jednak strony promieniowanie ultrafioletowe wywiera wiele niekorzystnych efektów na organizm. Należy do nich wspomniany już uprzednio rumień skórny, który jest wynikiem rozszerzenia naczyń krwionośnych w skórze. Można go również określić terminem oparzenia słonecznego. Jest to reakcja natychmiastowa, to znaczy obserwuje się go już po około 4 godzinach od ekspozycji. Maksymalne objawy w postaci znacznego zaczerwienienia, ocieplenia, bólu czy też opuchnięcia widoczne są natomiast po 12 do 24 godzinach od ekspozycji. Innymi niekorzystnymi efektami oddziaływania promieniowania ultrafioletowego na organizm są uszkodzenie wzroku, możliwość wywoływania udaru cieplnego czy też reakcje alergiczne. Promieniowanie ultrafioletowe jest ponadto kancerogenem, a nadmierna ekspozycja, w szczególności na promieniowanie UVB, odpowiada za znaczny wzrost ryzyka rozwoju nowotworów skóry, zwłaszcza czerniaka. Wynika to z właściwości promieniowania ultrafioletowego, które jest pochłaniane przez cząsteczki DNA, w wyniku czego może dochodzić do zmian w ich budowie poprzez rozrywanie niektórych wiązań pomiędzy nukleotydami i powstawanie nowych w niewłaściwych miejscach. Skutkiem tego mogą być mutacje w materiale genetycznym.
Ważnymi i szeroko omawianymi skutkami na nadmierną ekspozycję na promieniowanie ultrafioletowe są ponadto wspomniane wcześniej zmiany w strukturach budulcowych, takich jak włókna kolagenowe i elastynowe, które wynikają zarówno z bezpośredniego, jak i pośredniego wpływu, na przykład poprzez nasilenie produkcji wolnych rodników. W następstwie dochodzi między innymi do utleniania składników błon komórkowych, a funkcjonowanie komórek jest znacznie zaburzone. W wyniku tych zmian dochodzi do powstawania zmarszczek, które w odpowiedzi na nadmierną ekspozycję na promieniowanie ultrafioletowe są głębsze i bardziej widoczne. Ponadto wskutek pobudzenia melanogenezy może dochodzić do nieprawidłowej depozycji barwnika w skórze i w konsekwencji do pojawienia się przebarwień skórnych. Zmiany te opisywane są terminem photoaging, czyli fotostarzenie. Organizm jest wyposażony w szereg mechanizmów ochronnych przed szkodliwym wpływem promieniowania ultrafioletowego. Melanina, której synteza jest pobudzana przez ultrafiolet, stanowi jednocześnie naturalny filtr UV, pełni więc rolę ochronną. Jest ona syntezowana w wyspecjalizowanych komórkach skóry, melanocytach, z których jest następnie transportowana do keratynocytów. Substratem do syntezy melaniny jest jeden z aminokwasów białkowych, L-tyrozyna. Inną substancją pełniącą funkcję wewnętrznego filtra UV jest kwas urakainowy, który jest naturalnym składnikiem potu, a pod wpływem promieniowania następuje wzrost jego stężenia w pocie. Pochłania on promieniowanie z zakresu UVB. Również DNA jest chronione przez naturalne wewnętrzne mechanizmy, do których należą na przykład zahamowanie cyklu komórkowego i naprawa uszkodzonego DNA, apoptoza, czyli zaprogramowana śmierć komórki, a także aktywacja tzw. strażnika genomu, to jest białka P53, które kontroluje cykl komórkowy oraz odpowiada za naprawę uszkodzonego DNA. Jednakże, gdy dochodzi do nadmiernej i długotrwałej ekspozycji na promieniowanie ultrafioletowe, te wewnętrzne mechanizmy ochronne mogą okazać się niewystarczające dla protekcji organizmu przed rozwojem niekorzystnych zmian. Taka sytuacja ma na przykład miejsce w miesiącach letnich i w czasie wakacyjnego wypoczynku. Wtedy zaleca się stosowanie odpowiednich produktów kosmetycznych, które zawierają określone związki chemiczne, tak zwane filtry UV, które poprzez różne mechanizmy chronią organizm przed wpływem ultrafioletu.
Niektórzy polecają stosowanie produktów kosmetycznych zawierających filtry UV także na co dzień, w szczególności w profilaktyce fotostarzenia skóry. Nie bez znaczenia jest również ochrona przed promieniowaniem ultrafioletowym poprzez unikanie bezpośredniej ekspozycji, pozostawanie w zacienionych miejscach, czy też stosowanie odzieży ochronnej. Produkty kosmetyczne przeznaczone do ochrony przeciw promieniowaniu UV są oznaczone odpowiednimi wskaźnikami ochrony przeciwsłonecznej. Do najważniejszych i jednocześnie najszerzej rozpoznawalnych należy tzw. wskaźnik SPF. Wskaźnik ten dla konkretnego produktu kosmetycznego wyznacza się w badaniach na zdrowych ochotnikach. W tym celu angażuje się od 10 do 20 osób, dla których wyznacza się najmniejszą dawkę promieniowania ultrafioletowego wywołującą rumień w badaniu polegającym na naświetlaniu skóry lampą z łukiem ksenonowym i wizualnej ocenie rumienia po 16 do 24 godzinach po naświetlaniu. Następnie badany preparat jest nanoszony na skórę dokładnie w ilości 2 mg na centymetr kwadratowy. Po 15 do 30 minutach skóra jest ponownie naświetlana i ponownie ocenia się wystąpienie rumienia i określa się najmniejszą dawkę promieniowania wywołującą rumień na skórze chronionej. Iloraz tych dwóch wielkości daje wartość SPF. SPF nie określa zatem zwielokrotnienia czasu przebywania na słońcu po zastosowaniu preparatu ochronnego, gdyż odnosi się bezpośrednio do dawki promieniowania. Na efektywność ochrony ma jednocześnie wpływ szereg innych czynników, jak fototyp skóry, szerokość geograficzna, jednoczesne kąpiele, wiek, a nawet ilość naniesionego produktu ochronnego, która bywa niewystarczająca. Ogólnie można powiedzieć, że im wyższy wskaźnik SPF, tym wyższa ochrona przed promieniowaniem ultrafioletowym. Innym, mniej znanym wskaźnikiem ochrony przed promieniowaniem ultrafioletowym jest tak zwany wskaźnik ochrony UVA. Dotyczy on ochrony przed promieniowaniem UVA, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu było uważane za całkowicie bezpieczne. Aktualny stan wiedzy stał się jednak podstawą do zalecenia ochrony także przed tym rodzajem promieniowania, co przekłada się na skuteczność i odpowiednie badania przeprowadzane dla dostępnych na rynku produktów promieniochronnych.
Jak wspomniano powyżej, substancjami aktywnymi w produktach ochrony przeciwsłonecznej są tak zwane filtry UV. Filtry UV można podzielić ogólnie na dwie grupy, to jest filtry fizyczne i chemiczne. Filtry fizyczne chronią organizm przed całym zakresem promieniowania ultrafioletowego. Tworzą one fizyczną barierę zabezpieczającą organizm, a promieniowanie ultrafioletowe w kontakcie z tą barierą ulega odbiciu, rozproszeniu oraz w niewielkim stopniu absorpcji, czyli pochłanianiu. Podczas stosowania tego rodzaju preparatów kosmetycznych można czasem zaobserwować tworzenie białej warstwy na skórze. Produkty te trudno się rozprowadza, jednak gdy surowce są odpowiednio rozdrobnione, nie obserwuje się tego problemu. Jako filtry fizyczne na terenie Unii Europejskiej stosuje się obecnie dwa związki, to jest dwutlenek tytanu i tlenek cynku. Aktualne stanowiska instytucji opiniotwórczych zalecają tego typu preparaty dla niemowląt i dzieci, a także dla osób o skórze wrażliwej, skłonnej do alergii. Drugą grupę filtrów UV stanowią tak zwane filtry chemiczne. Posiadają one w swoich cząsteczkach tak zwane chromofory, czyli fragmenty struktury umożliwiające pochłanianie promieniowania o określonej długości. Niektóre z nich pochłaniają wyłącznie promieniowanie UVA lub UVB, ale istnieją również cząsteczki o tak zwanym szerokim spektrum działania, które jest związane z pochłanianiem zarówno promieniowania UVA, jak i UVB. Warto wspomnieć, że pierwsze filtry UVB w produktach do opalania wprowadzono na rynek już pod koniec lat 20. XX wieku. Związki te działają w powierzchniowych warstwach naskórka. Preferencyjnie nie powinny ulegać wchłanianiu do organizmu. W tym celu wybiera się związki charakteryzujące się dużą masą cząsteczkową. Filtry UV powinny ponadto charakteryzować się odpowiednią trwałością fotochemiczną, to znaczy ich właściwości nie powinny ulegać zmianom pod wpływem promieniowania. Natomiast dzięki słabej rozpuszczalności w wodzie osiąga się wydłużony efekt działania, gdyż związki nie ulegają łatwemu wymywaniu podczas kąpieli. Pod względem budowy chemiczne filtry UV są bardzo zróżnicowane. W produktach kosmetycznych na terenie Unii Europejskiej można obecnie stosować aż 27 różnych chemicznych filtrów UV, przy czym w różnych krajach świata lista dozwolonych filtrów UV jest zróżnicowana.
Warto również wspomnieć, że w celu skutecznej ochrony przed promieniowaniem, w szczególności zaś w celu osiągnięcia odpowiednio wysokich wartości współczynników ochrony przeciwsłonecznej, w produktach kosmetycznych stosuje się łącznie co najmniej kilka filtrów UV, także jednocześnie filtry fizyczne i chemiczne. Pomimo dostępności kilkudziesięciu filtrów UV, wciąż brakuje idealnej cząsteczki, która spełniałaby wysokie wymagania, zarówno co do skuteczności, jak i bezpieczeństwa. Dlatego w wielu ośrodkach naukowych na całym świecie prowadzi się badania mające na celu zidentyfikowanie nowych kandydatów na substancje promieniochronne. Wykonuje się w tym syntezy odpowiednio zaprojektowanych związków, które mają szansę pochłaniać wymagane zakresy promieniowania. Następnie bada się ich potencjał absorpcyjny, wykorzystując różne metody laboratoryjne i aparaturę badawczą. W laboratorium można także wyznaczyć wartość współczynnika SPF opracowywanych produktów z wykorzystaniem alternatywnych metod in vitro, bez udziału ludzi. Nowe cząsteczki są poddawane rygorystycznej ocenie bezpieczeństwa, między innymi w badaniach wykorzystujących tzw. sztuczną skórę. Dopiero odpowiednio przebadane, skuteczne i bezpieczne związki mogą być stosowane w badaniach na zdrowych ochotnikach. Kończąc, chcę Państwa zachęcić do stosowania skutecznej ochrony przed promieniowaniem ultrafioletowym, aby zabezpieczać się zarówno przed jego natychmiastowymi, negatywnymi efektami, jak i tymi, które mogą nie ujawniać się przez dłuższy czas i wystąpić dopiero z opóźnieniem. Dziękuję za uwagę.